Czy Kielcom grozi katastrofa? Prezydent Agata Wojda opowiedziała o ewentualnych konsekwencjach braku uchwalenia budżetu do końca stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku.
Nie będziemy mogli zrealizować miejsca schronienia na parkingu pod Placem Wolności. Nie wydamy żadnych pieniędzy na remonty nakładkowe. Nie będziemy mieli formalnie takiej możliwości. Na remonty chodników i przebudowę placów zabaw. Nie zrealizujemy żadnego projektu z kieleckiego budżetu obywatelskiego. Nie damy możliwości przyciągnięcia nowych przedsiębiorców i stworzenia nowych miejsc pracy. Będziemy musieli zawiesić program profilaktyki zdrowotnej.
To tylko część konsekwencji. Innego zdania są radni pozostałych klubów.
Pani prezydent pod-, przedstawiła dzisiaj katastroficzną wizję nieprzyjęcia budżetu, tylko wszyscy radni, którzy wczoraj nie głosowali za budżetem, zadekla-, zadeklarowali, że my jesteśmy gotowi, żeby ten budżet przyjąć. I ze zmianami proinwestycyjnymi, ze zmianami prorozwojowymi, ze zmianami w zakresie bezpieczeństwa czy w zakresie zwiększenia środków na drogi. Miasto Kielce to jest prezydent, to jest Rada Miasta, to są mieszkańcy, to są urzędnicy i wszystkie te interesy powinny się zgrywać.
Największe kontrowersje wzbudza rezerwa prezydencka.
Ten budżet jest zły, ja nie boję się tego powiedzieć i świadectwem tego, że ten budżet jest zły, jest właśnie ta rezerwa, którą pani prezydent tutaj bardzo mocno podkreśliła i musimy się skupić na tej rezerwie i cała ta sytuacja skupia się dookoła tej rezerwy. I te tereny inwestycyjne, powstawanie przedsiębiorstw w mieście Kielce, coraz większe podatki są nam potrzebne. Że to pani prezydent ustala budżet, ale to radni biorą na siebie odpowiedzialność głosowania. No po to jest ten organ Rady Miasta.
Co sądzicie na ten temat?